Czasem człowiek nie robi pewnych rzeczy, chociaż wie, że powinien zrobić, ale nie robi, bo musi chyba, nie wiem, do tego dojrzeć, albo sobie coś przełamać, albo zmienić jakiś schemat myślenia. I potem, kiedy w końcu dociera, uświadamia sobie: Boże, czemu ja wcześniej na to nie wpadłem, czemu ja wcześniej tego nie zrobiłem i tego, i tamtego. No, jest takie coś, taka eureka, tak, dlaczego wcześniej, dlaczego męczyłem się tyle, a tego nie zrobiłem i tak dalej. No nie wiem, no jest coś takiego, nie, że no musi w sobie coś człowiek przerobić, przełamać, do czegoś dojrzeć, do jakiejś decyzji, jakiś taki zdecydowany krok podjąć. I to jest ten moment, kiedy ludzie zaczną być bardzo zdeterminowani, żeby sięgnąć tego celu wyznaczonego. No nie będą już ludzie siedzieć cicho, nie będą już potulnie się zgadzać na wszystko, tylko po prostu autentycznie wejdą w działanie i konkretne czynności, decyzje. Będzie taki zwrot, gdzie ludzie pomyślą sobie: nie, ja już sobie dalej nie pozwolę. No i te decyzje pociągną za sobą różne tam czynności, działania. I zobaczycie po prostu, jak zaczyna się wszystko manifestować. Jak poradzić sobie z wrogiem, jak zwyciężyć wroga. Kiedy mamy sytuację, że nikomu nic złego nie robimy, ale ktoś nas niszczy, żeruje na nas i chce zrobić nam krzywdę i tak dalej. Nie wiem, oczernia, okłamuje, osądza, nie wiem, wymyśla coś na nas, jakieś tam rzeczy. No to trzeba w walce z wrogiem dobrze znać sytuację, co konkretnie wróg robi, jak żyje i tak dalej. Wszelkie informacje są kluczowe. Na czym polega jego działanie. To jest bardzo potrzebne, ta wiedza jest potrzebna, żeby wiedzieć, jak się bronić. No na podstawie tej wiedzy, tak, oceniasz, no, co musisz zrobić, jak się musisz obronić przed jego atakami. Jeśli chodzi o wroga, trzeba jasno stawiać granice, być konsekwentnym do samego końca, nie? Czyli nie możesz odpuścić, nie możesz powiedzieć, no będzie dobrze, o coś tam i odpuszczasz. Nie, musisz być cały czas konsekwentny, wróg cię sprawdza, wróg sprawdza, czy ty te granice stawiasz. I to się ciągle te lekcje będą powtarzać, dopóki ty nie nauczysz się tego. Problem jest w myśleniu.
W myśleniu, postrzeganiu kogoś. Być może wierzysz w jakieś kłamstwo, w jakąś fasadę człowieka. No, widzisz jego po prostu tylko wizerunek piękny, no ale nie widzisz po prostu całości jego. Co jest istotne w walce z wrogiem? To, że się z wrogiem nie walczy. Nie wchodzi się na drogę wojny, bo to jest strata energii. No bo tego typu osobowości, które atakują, mają w sobie demona kontroli. Ich celem jest głównie kontrolować człowieka. To jest ich cel, prowokować go, sprowokować go do po prostu reakcji emocjonalnych, manipulacja. No, taka osoba manipuluje rzeczywistością, ludźmi, wszystkim. I ostatecznie wróg robi co? Zwala na ciebie winę, czyli robi ci zło, a potem odwraca kota ogonem i mówi, że to ty to czynisz, nie? Czyli ktoś chce cię okraść, ale on potem tak wszystko odwróci, że mówi, że to ty jesteś złodziejem. Czyli wróg siebie wybiela, a innych oczernia. Tych, którzy są niewinni. Zwyciężysz, kiedy zachowujesz spokój i wroga unikasz i realizujesz swoje cele. I trzeba to dobrze zrozumieć. Jest taki moment, kiedy sprawdzasz sytuację, nie? Nie wiesz, działasz po omacku, nie wiesz do końca, z kim masz do czynienia, z czym masz do czynienia. Więc dochodzi do tych konfrontacji, ale potem jak już zbierzesz wszystkie informacje o wrogu, wiesz, że tego wroga musisz unikać, bo tracisz po prostu cenną energię, że z nim w ten sposób nie wygrasz, wchodząc z nim na wojnę i w przepychanki, bo wróg często udaje, że wszystko jest okej, a tobie się coś pomyliło, ty jesteś psychopatą, ty masz coś z głową. Po prostu widzisz, że on gra, nie? Widzisz już, że on gra, że to jest po prostu gra, więc no, w taki sposób z nim nie wygrasz. To jak z nim wygrać? Zachowując ciszę, czyli nie odzywasz się, unikasz, nie masz z nim nic wspólnego, nie chcesz mieć z nim nic wspólnego, nie reagujesz emocjonalnie, nie próbujesz się w jakiś sposób dogadywać czy coś, bo się nie dogadasz z wrogiem.
Realizujesz po prostu konsekwentnie swój cel. Że konsekwencja w postępowaniu ma swoje działanie, nie możesz być przewidywalny dla wroga. Musisz obserwować, wyprzedzić każdy jego krok. Czyli musisz umieć przewidzieć krok wroga i wtedy zadziałać w taki sposób, żeby nie wpaść w tą pułapkę. Wróg zastawia pułapki. No i ty musisz te pułapki widzieć i umieć je unikać. Cisza to znaczy zachowanie spokoju, nie wchodzenie w dialog z wrogiem i w taki sposób go rozwalasz duchowo. Tak? Jego energię, jego moc, jego pewność siebie i tak dalej. W ten sposób rozkładasz go, bo nie reagujesz, a on się karmi reakcjami, nie dajesz powodu do tego. Nie ma po prostu pretekstu. Nie może swoich kłamstw podeprzeć twoim zachowaniem, bo ty mu nie dajesz tego. Nie może powiedzieć, że zwariowałeś, skoro nie zwariowałeś i ludzie to widzą. Więc tak trzeba działać. Milczenie, cisza w sensie milczenie, to chciałam powiedzieć, tak? Trzeba milczeć, jeśli chodzi o kontakt z wrogiem. Milczeć, szara skała, unikanie, nie próbowanie dogadywać się z wrogiem. Totalnie zlewka. Ale zlewka to nie znaczy udaję, że nic się nie dzieje, że on mi nic nie robi. Zlewka, udawanie, oni też udają, mówią wam dzień dobry, uśmiechają się wam, a za plecami was okradają. I tak samo macie robić, nie? Macie na zewnątrz udawać jakby nigdy nic, uśmiechać się, a za plecami realizować swoje cele, realizować swoje plany. Czyli udajecie jakby nigdy nic, a za plecami donosicie na nich. Donosicie na wroga. Wróg nie może widzieć. Nie może widzieć. Podam wam przykład. Na przykładzie przyrody. Ja widziałam taką akcję, to była chyba albo wiewiórka, albo ptak. Wąż chciał zaatakować i ta wiewiórka albo ptak po prostu wydziobał wężowi oczy. Więc Więc, no powiedzmy, wiewiórka tak wygryzła wężowi oczy. Jego zęby już nie miały znaczenia, jego jad, bo on musiałby ją widzieć, żeby ją zjeść, złapać. Więc pomyśl sobie, że wąż symbolizuje zło, symbolizuje wroga, a ty jesteś tą wiewiórką. No myślę, że to są te najważniejsze, tak? No to jest to, co powinniście wiedzieć. No i jakby nigdy nic i zbieracie o wrogu informacje i potem je wykorzystujecie dalej.